Polityczne napięcie między liderami koalicji. Według ustaleń dziennikarza Marcina Fijołka powodem miała być data zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta. Donald Tusk miał sugerować Hołowni opóźnienie ceremonii. Marszałek Sejmu stanowczo odmówił, co pogłębiło konflikt wewnątrz koalicji rządzącej. Paweł Gadomski.
Sensacyjne doniesienia, które jak przynajmniej twierdzą politycy opozycji, mogą doprowadzić nawet do postawienia premierowi prokuratorskich zarzutów.
Jeśli ktoś próbował pozbawić Polaków ich praw politycznych, to to jest rzecz absolutnie niedopuszczalna i to musi być ścigane.
To reakcja na ustalenia dziennikarza wydarzeń Marcina Fijołka. W podcaście Interii ujawnił, że marszałek Sejmu miał dostać od premiera propozycję, by opóźnić zaprzysiężenie Karola Nawrockiego na prezydenta.
Jest Zgromadzenie Narodowe, Szymon Hołownia je otwiera, ale po 2 minutach mówi: zarządzam przerwę na świętego nigdy albo na 2 tygodnie.
Marszałek miał propozycję premiera odrzucić.
Nie słyszałem takich słów z ust Donalda Tuska, nie słyszałem również informacji takich od Szymona Hołowni. To jest tylko i wyłącznie dla mnie na ten moment spekulacja.
2 tygodnie temu z propozycją, by opóźnić przekazanie urzędu prezydenta Karolowi Nawrockiemu, wystąpił były prezes Trybunału Konstytucyjnego Andrzej Zoll.
Zgromadzenie Narodowe może zawiesić swoje postępowanie i wtedy kończy się kadencja Dudy, a urząd prezydenta będzie sprawował pan marszałek Hołownia i może wtedy podpisać ustawę incydentalną i nawet inne ustawy sanujące nasz wymiar sprawiedliwości.
Szymon Hołownia stawiał jednak sprawę jasno. Jeśli Sąd Najwyższy nie podważy wyniku wyborów, to 6 sierpnia doprowadzi do zaprzysiężenia nowego prezydenta.
Jeżeli ktoś chce robić zamach stanu, to nie z nami.
Politycy Koalicji Obywatelskiej wciąż czekają na ustalenia prokuratury w sprawie możliwych nieprawidłowości w ponad 200 komisjach wyborczych.
Najważniejsze jest to, żeby wszystkie wątpliwości, które się pojawiają również wśród śledczych, były wyjaśnione przed 6 sierpnia.
Jak mówią współpracownicy Szymona Hołowni, data zwołania Zgromadzenia Narodowego została już przypieczętowana.
Pan marszałek powiedział jasno, ona będzie 6 sierpnia.
Po tym, gdy Szymon Hołownia miał odmówić premierowi, doszło do dwóch spotkań marszałka Sejmu z prezesem PiS.
To spotkanie było w momencie właśnie największej awantury wokół wyborów i największych namawiań Szymona Hołowni, żeby zrobił jeszcze jakiś gest, który pozwoliłby odłożyć to przyznanie zwycięstwa Karolowi Nawrockiemu.
W listopadzie Szymon Hołownia ma przekazać fotel marszałka Sejmu Włodzimierzowi Czarzastemu. Szef Polski 2050 chciałby, by w takiej sytuacji jego partia dostała w rządzie tekę wicepremiera, ale premier te plany jednoznacznie przekreślił.
Nie przewiduję stanowiska wicepremiera dla Polski 2050 i na pewno nie będzie.
Na fotel wicepremiera Polska 2050 typowała minister funduszy.
Umowa, z tego co rozumiem, przy stole między liderami była, że w listopadzie Polska 2050 miałaby mieć wicemarszałka i wicepremiera.
Zmiany w koalicyjnym rządzie mają nastąpić między 23 a 25 lipca.